Z całego serca bardzo dziękuję tym wszystkim, którzy dzisiaj postanowili modlić się za mnie do końca życia. I dziękuję za to Bogu, Bogu Ojcu Miłosierdzia, za to, że natchnął was, abyście dzisiaj w taki sposób wyraziły także mnie Boże Miłosierdzie. Bo będziecie się modlili za mnie, który mam przekazywać to miłosierdzie. Za mnie, który mam głosić miłosierdzie. Dlatego widzę, że w tym jest obecny Bóg Ojciec, że On natchnął was. Za to wam z całego serca, z miłością dziękuję. Ja też obiecuję, że będę za was, którzy z całego serca pokornie będziecie modlić się za mnie, ja też będę się modlił za was. Mam nadzieję, że kiedyś razem wy, którzy dzisiaj postanowiliście się modlić za mnie, spotkamy się w niebie kiedyś, po tym jak tutaj uwielbimy Boże Miłosierdzie, to potem razem będziemy wielbić Boże Miłosierdzie, które Bóg przez nas wzajemnie okazywał. Dlatego dziękuję wam, Bóg zapłać i tym wszystkim osobom, które też o mnie osobiście pamiętają, modlą się. I w imieniu wszystkich kapłanów, którzy tutaj są, bo wiem, że wielu kapłanów przyjechało ze swoimi grupami, z osobami, którzy za nich się modlą. I w ich imieniu dziękuję wam za to, że się za nas modlicie. I módlcie się dalej, abyśmy byli takim widzialnym obrazem miłosierdzia Boga Ojca. A teraz kilka ogłoszeń. Na początku ogłoszenie, które można nazwać ogłoszeniem jałmużny miłosierdzia. W imieniu siostry Kasjany, która tutaj jest, proszę, żeby siostra wstała, żebyście, może trochę bliżej, proszę siostro, żeby tak siostrę widzieli. Siostra Kasjana wielokrotnie pojawiała się na naszych spotkaniach modlitewnych, modli się z nami, jest misjonarką na Ukrainie i tam posługuje wielu osobom, wielu ludziom, wielu dzieciom. Dzięki waszej ofiarności wiele dobra się stało w tym ośrodku, w którym ona jest. Jest to ośrodek już odnowiony, ocieplony, a jeszcze brakuje wiele sprzętów, wiele mebli, dlatego bym prosił was, żebyście okazywali dzisiaj również tym osobom miłosierdzie, które, tak jak siostra, pracują dla ludzi na Ukrainie, a tam jest o wiele większa bieda i ubóstwo, i duchowe, i materialne niż u nas. Dlatego wesprzyjcie ją i te siostry, z którymi żyje, i te właśnie wszystkie osoby, żeby mogły także materialnie im pomóc, bo żeby głosić Chrystusa ludziom, to trzeba ich najpierw nakarmić, dać im jedzenie, dach nad głową, ubranie. Więc proszę, dajcie im ubranie, dajcie im jedzenie. Dach nad głową już daliście swoją jałmużną. Dzisiaj dajcie również meble. Siostra będzie tam na końcu kościoła zbierać jałmużnę. Także w jej imieniu już teraz mówię, Bóg zapłać. Jest książka, która niedawno została wydana. Książka, której autorem jest ksiądz proboszcz, który jest po mojej prawej stronie, ksiądz Bronisław Preder. Jest autorem wielu książek i ta książka, którą wam chciałbym polecić, to jest książka Zagadki na Boże Narodzenie. Co prawda już powoli ten okres jeszcze związany z kolendami mija, bo jeszcze jest czas, kiedy możemy śpiewać kolendy, ale zachęcam, żeby kupić tą książkę, nabyć ją. Można ją kupić na dole. Tutaj za kościołem są salki, tutaj pod prezbiterium, za kościołem, i tam są stoiska z książkami, również właśnie z tą książką. Ona kosztuje dosyć tanio i można ją tam nabyć. 10 złotych tutaj mówi też ksiądz proboszcz, że 10 złotych. Jeszcze, no właśnie, odnośnie punktów sklepikowych, to one są na dole tutaj właśnie pod prezbiterium. Jest tam wiele książek, wiele różańcy, dewocjonali do kupienia. Również za dobrowolną ofiarę można też odebrać wodę poświęconą, sól i olej, bo wielu z was ciągle o to prosi, więc tam można za dobrowolną ofiarę właśnie to nabyć, to przyjąć. Zachęcam także do nabywania krzyży. Nasza wspólnota ma tam stoisko swoje, gdzie są rozprowadzane krzyże robione przez osoby z naszej wspólnoty. Przez Mariusza, Waldka, którzy robią bardzo, bardzo takie ciekawe, proste i piękne krzyże. Można je tam też nabyć, takie trochę ala pustelnicze, wiadomo, z Panem Jezusem i z medalikiem świętego Benedykta. One są też już pobłogosławione i zachęcam, żeby ogólnie krzyże nosić na naszych spotkaniach. Może nie taki duży krzyż, jak ja mam, ale może mniejszy trochę. Zachęcałbym, żebyście na tych spotkaniach naszych nosili.
Żeby się tego nie wstydzić, przynajmniej na naszych spotkaniach, takich większych krzyży. Żeby to był znak i owoc tych spotkań, że ty wierzysz w Jezusa ukrzyżowanego. Przypomina mi się, jak kiedyś w dawnych czasach, ja tego nie pamiętam, jak wielu z was starszych, jak ksiądz Jerzy Popiełuszko i jemu podobni na mszach świętach i na spotkaniach trzymali krzyże. I mi się wydaje, że musimy dalej trzymać krzyże do góry, bo inaczej nasza Polska będzie z nią źle. I z Kościołem w Polsce niestety też. Jeżeli my nie będziemy trzymali krzyże, nie będziemy się do nich przyznawać, czcić i kochać Jezusa ukrzyżowanego. Dlatego noście krzyże szczególnie na naszych spotkaniach. A wiem, że niektórzy z was idą do szkoły, czy do domu, czy nawet do pracy z tym znakiem krzyża takim większym tutaj na szyi. I to jest znak. Naprawdę wielu ludzi dzięki temu może do Boga przylgnąć i wiarę uzyskać, a nawet doświadczyć uzdrowienia. Niektórzy płaczą, jak jest, znam taką historię człowieka, który poszedł do swojej pracy i tam spotkał człowieka, który zobaczył krzyż i się rozpłakał. Także noście krzyże, nie bójcie się, bo my jesteśmy jako chrześcijanie tacy wystraszeni, zalęknieni, boimy się zaraz, będą nas prześladować, gnębić, nie wiem, wyzywać i tak dalej. Nie bójmy się tego, wiary i krzyża, bo inaczej nam zdejmą też z parlamentu i potem będą zdejmować w innych miejscach. Jeżeli chodzi jeszcze o nasze spotkania, to wspomniałem trochę o tym, to można je odsłuchiwać na żywo teraz, w tym momencie, przez naszą stronę Miłość i Miłosierdzie Jezusa. Na żywo. Te spotkania są też nagrywane, dlatego można je później odsłuchać. I zachęcam, żebyście ogłaszali to w swoich miejscach, nie wiem, pracy, w domach, szkołach, gdziekolwiek, że są takie spotkania. Nie wszyscy mogą przyjechać, ale wielu może wysłuchać. Żeby wysłuchali, żeby te miłosierdzie Boże płynęło, płynęło, płynęło. Głoście je wszystkim. Głoście je tam, gdzie możecie. Znam historię pewnego człowieka, który odsłuchiwał spotkanie, jak dobrze pamiętam, chyba z kwietnia z tego roku i został uzdrowiony. Z kwietnia tego roku. Także łaska Boża działa, nie ma znaczenia miejsce i czas. Tam, gdzie te spotkania się odsłuchuje, to tam łaska płynie, tam Boże miłosierdzie płynie jak z kranu, kiedy się ten kran odkręci. Dlatego odkręcajcie te Boże krany, czyli te spotkania. Odsłuchujcie. I ten człowiek został uzdrowiony, miał problemy z nogami, z kręgosłupem i tak dalej. I został uzdrowiony. Także zachęcam do tego.
Jeżeli chodzi o naszą wspólnotę, niektórzy pytają się, jak wstąpić. Ja nie chcę specjalnie może jakoś reklamować naszej wspólnoty, bo to nie jest ten czas, ale jeżeli ktoś chciałby do naszej wspólnoty wstąpić, miłość i miłosierdzie Jezusa, wspólnoty modlitewnej, charyzmatycznej, to może przyjechać, zapisać się w każdy pierwszy piątek miesiąca do Czatachowy, do pustelni. Tam będziemy przyjmować osoby, które chcą być w naszej wspólnocie na kandydatów. Tam dowiedzą się więcej też informacji na temat wspólnoty. Więc teraz to będzie 3 luty. 3 luty o godzinie 18 msza i po mszy świętej zapisy. Czatachowa Pustelnia. Jeżeli chodzi jeszcze o salki, to tam są z tyłu salki, w których można spożyć posiłek, są ubikacje. Także ciągle tutaj ksiądz proboszcz przypomina co miesiąc, że ogród cały rok jest otwarty dla mężczyzn. Także mogą iść tam na spacer, przewietrzyć się, odpocząć trochę i wrócić. To wszystko, a teraz będzie przerwa do godziny mniej więcej 21. I spotkamy się na drugiej części naszego spotkania, w którym będzie modlitwa uwielbienia, świadectwa, modlitwa o uwolnienie, uzdrowienie wewnętrzne, fizyczne i na końcu modlitwa o wylanie Ducha Świętego. Teraz przyjmijcie błogosławieństwo. I teoretycznie, bo niektórzy też się pytają, kiedy się kończy, to teoretycznie o 24. Przyjmijcie błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.